Still no sign of the target. Can anyone see him? Contacts in the garden! Whoa, fucker!
No i tyle w naszej zasłonie.
Jesus!
Sam przeskocz to.
Heads up!
Spot left!
Frag out!
It's Fisher!
No tak, oczywiście tu już nie możemy.
No sign of the hostile. Contact! Target in sight!
Look out! Grenade! Your ass is kicked! You hear me?
Aj. Sam powolutku, nie zgin mi tutaj, proszę cię.
The target's concealed. Can't get a visual. Cover!
Bum.
You're gonna wish you never messed with me!
In the garden! I'm empty. Cover me. Frag!
Subject in sight!
No visual on the contact.
Aj, no i zginęliśmy chyba. Tak jest. Masakrycznie tu dużo. Dobra, mam jeszcze jeden pomysł. Spróbujemy się znowu przekraść po cichu. Ale widzę, że to jest ekstremalnie trudne w tej grze. Ich tu jest niesamowicie dużo.
Can't engage. No visual.
A jeśli to nie wypali, to po prostu będziemy szli i zabijali. Bo tu się inaczej nie da.
Stop hiding and join us, Fisher. P M C means money. We're paid to kill. Search the area, find the hostile and kill him.
Spot red! Contact!
Kurwa.
Fuck. Holy shit! I've got no visual on the hostile.
No jeszcze trochę Fisher.
I don't have a fix on the target.
No niech oni sobie tam pójdą.
Take him out, I'll cover you! No go.
Begin the slot
Can't see the target.
I'm going in!
Bo już jesteśmy niedaleko, naprawdę niedaleko.
Can't see the hostile.
Find the hostile and take him out! Move!
Ciche zniknięcie.
No sign of movement.
Get down! Mother! The target's still close by. Jesus Christ!
Dobra, biegnij sam, biegnij, run Forrest, run!
Sam, where are you?
Going in! Get ready!
Coming through the front door.
Negative.
Think this
Stack up and get ready to
Reed
is funny?
move!
locked it down. I'll have the garden door
O mój
Fisher's right
open for you instead.
Boże, jeszcze kolejni.
Got it.
Stack up!
On my way.
We're going in after him.
Grenade!
Get ready! You think that's funny?
O, to było piękne.
Watch this. The target's hidden. Can't engage.
Dobra, run Forrest, run! O Boże, dziękuję ci.
No contact. Repeat, no contact.
Żeby nas tylko nikt nie zdjął jeszcze.
Stay out of the green room! This isn't a guided tour. Move it!
O, całe szczęście.
The green room, go!
Dobra. Już się bałem sam, że ktoś cię odkryje.
What was going on inside the White House made the stuff in the streets look like a party. Reed's people were in there, not Black Arrow. And they were clearing it room by room. Reed had disabled most of the security from Third Echelon. The E M P had taken care of the rest. All the president had left was Secret Service. And they weren't enough. Sam was in, trying to make his way through the White House while the people he'd trained tried to kill him. As for Grim, well, she had the hard part.
Mhm. Ludziska, weszliśmy już do Białego Domu. Nie jestem w stanie wam powiedzieć, czy tak naprawdę wygląda Biały Dom od środka. Ale może. Dobra, witamy w Białym Domu. Czu, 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 czu. Zatrzymaj Reeda. Tu się naprawdę przyda. Ten impuls. Mhm, coś dziwne. Nic na razie nie widzę. Będziemy się powoli przemieszczać.
This doesn't make sense.
What doesn't? The operation?
These orders. What are we doing here when we should be part of the team bagging the primary objective?
Hell if I know. But the orders came from Ice Queen Grim, and she sits on the right hand of God. So when she says something, you know.
God damn it!
O mój Boże, no co oni mieli na sobie? Dostali tyle pocisków.
Sam, we have an opportunity here. Reed stashed Vice President Samson in the ballroom with personal bodyguards.
O, fajnie, schowek na broń. Super. <clears throat> Na pewno się przyda.
He's waiting to be introduced as the next president.
Weźmiemy sobie ten pistolet. Jest najsilniejszy.
That's on my route to the West Wing.
Może go ulepszymy.
Pay him a visit. Then meet me in the press room. We'll figure out how to tackle Reed there.
Dobra, nie, jest już ulepszony. Ale weźmiemy sobie na pewno mocniejszy karabin. A mianowicie weźmiemy G trzydzieści yy, i go ulepszymy. Tak, zwiększymy przede wszystkim... No dobra, zwiększymy zasięg, czyli kup. I ten e, celownik laserowy. <clears throat> No. Teraz mogę iść z nimi gadać. W takim celowniku jeszcze? Super. Eee, zabierz... Zabezpiecz wiceprezydenta.
Two kills confirmed. No survivors.
Mhm.
Do a sweep.
Widzimy wielu przyjemniaczków. Pójdziemy tędy. Może da się ich obejść od boku.
Still no visual on the contact. I don't have a visual on the target.
Dobra. No to dajemy koncert.
No sign of movement.
Mother Jesus!
Holy cow! Form up! We're moving in!
sixty-seven out!
<laughs> Okej. Oni są najwidoczniej takimi terminatorami, że wytrzymują nawet pełne salwy z karabinu. To się będę zastanawiać, jak to zrobić. I znowu muszę to cholerstwo zmienić broń.
Hell! Oh, damn it, somebody!
What the?
No, nawet skutecznie.
Sam, we have an opportunity here. Reed stashed Vice President Samson in the ballroom with personal bodyguard.
Wiecie co? Albo weźmiemy, <clears throat> weźmiemy sobie strzelbę, bo tu są dość krótkie dystanse.
He's waiting to be introduced as the next president.
That's on my route to the West Wing.
Tak, wybierz, ulepsz.
Pay him a visit. Then meet me in the press room. We'll figure out how to tackle Reed there.
Jeszcze pistolet zmienimy. Na... Może weźmiemy tego, wiecie? Albo nie. Weźmiemy ten. Tak. Wybierz. <clears throat> No i drugie podejście do tych bałwanów.
Two kills confirmed. No survivors.
Bum.
Do a sweep for stragglers. No. Hell no, not gonna happen.
Whoa!
Szlak.
I need a location. Where is the contact? No contact, repeat, no contact.
Dobra. E, więc mamy tak Q,
I'm gonna keep watch from here. Move in, I'll keep you covered. I'm advancing on the target's last position.
Q i Q.
Shot fire! Shot fire! Let's move! It's Fisher! The area ahead looks compromised.
Jeszcze ktoś?
I'm holding position.
A jak mogło być inaczej? Jeszcze oczywiście siedzą. <clears throat>
The area ahead is a no-go. I'm holding.
Mhm. Weźmiemy Pistolet.
I got a likely ambush site ahead. I'm holding position here.
Da się tak jakoś bokiem? Super, da się. Już się bałem.
The area ahead is not secure. I'm holding position here.
No. I sobie odnowimy przy okazji.
I think that's everybody.
Czy mi się wydawało, czy tam ktoś przebiegł?